Przedstawiam w tym momencie Harry Potter, dziadostwo lo- Hogwartu. Pani profesor, nie wiem, czy zrobiłem zadania. Profesorze! Kaseta z niemieckimi pornosami. E, e, pociąg, ciufcia, Hermiona z wypiętym dupskiem już jedzie. Pa, pa, eś, eś. Puść tam mnie, kurwy! Portki Games. Siwa pokwa. Okej, lekcja ze zwierzakami. W domku pani Gajowej. Tam pana Gajowego. Za sto lat albo sto dwadzieścia będą się tu rozgrywać e, sceny w Harrym Potterze. Ale póki co świat o nim nie, słycha, nie słyszał. O! Dzień dobry, pani Howin! Ale dojebany szczuro... Szczuro chuj wi co. Koczko jeż, kaczko jeż. Wow! Smok! Widziałem takiego.
Excellent work today. Class dismissed.
Ugh. Can't say I'm terribly fond of all the dung in this class.
My brother's doing well, thanks to you. And he listens to me now. Turns out having
Zamiana stóp w buraki okazała się pamiętną lekcją. <laughs> Dzień dobry, pani Howin.
I take it you're ready to learn your...
I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now.
Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it.
Okej, oczywiście, pani profesor, ale czy to jest zaklęcie odpowiednie dla uczniów, czy to jest jedno z zaklęć zakazanych?
Is this something we should be learning in school?
Better for you to learn it in school, where we can instruct you properly as to its use. Hmm?
O, racja.
Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements.
Okej, bądźcie uważni, widzowie. Tak, kwadrat.
Remember, the exploding charm is highly volatile.
Kółko, kółko, do góry teraz X i bombarda! Pani profesor, chyba to załapałem.
Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins.
Na dyniach? Okej, pani profesor. Środko levela. W takim razie za... Wow! Brakuje mi jeszcze trzech zaklęć do fulla. Okej, bombarda!
Excellent wand work.
To nie ma cooldownu?
Cast the spell just like that every time. Assured and in control.
Pani profesor, jest naprawdę dopierdolone. Insta Explosion. Warto było się go nauczyć. Dziękuję, pani profesor, jeszcze raz. Do widzenia, do zobaczenia. Będę się go teraz, będę to teraz szlifował.
Excellent. You have it well In hand.
Staram się. Let's get it poppin', boys. Let's get it poppin'. W cieniu odkrycia. Sebastian. Zadanie, zaginione dziecko, misja nielevelowa. Okej. No jak jestem na terenie Hogwartu, zagadam do Sebastiana. Co on tam chciał? I Kajo nie. Nie powinno być tak, że o, o, ta misja powinna być oznaczona? Profesorze, nie, nie pozwalają latać na tych Hogwartem, bo to jest niebezpieczne, ale... Chyba nikt mnie nie widział. Chyba nikt mnie nie widział. Otwórz się, krypto. Cześć Seba, co tam wyprawiasz? Studujesz znowu jakieś potajemne, czarne, magiczne zaklęcia?
You'll never believe what I've learned.
Discover in the spellbook we found in the scriptorium.
Siema, nacharizmo. No chorizmo.
Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperius Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the Scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic.
It was hard to do, but casting Crucio was our only option.
And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses.
And you think this relic might be able to save Anne?
Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominis. He wouldn't understand.
Okej. Nie pisnę ani słówka, to będzie malu- nasza malutka tajemnica. Siema, Matexis.
I see no reason to involve Ominis.
I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl.
Świetnie. Czekam na wiadomość w takim razie od ciebie.
And don't feel sorry for Ominis. Keeping this to ourselves for now is for his own good.
Oczywiście. I kurwa zmień...
I'll decide what's for my own good.
O nie.
Ominis, we were just about to get some air. Care to join?
Kurwa G P S.
You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again.
No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne.
You don't know when to stop, do you?
I know when not to stop. Leave this alone, Ominis. I'll be on my way.
Jasne, Sebastian, trzymaj się. Zastanawiam mnie tylko jedno.
I am not letting this go.
Dlaczego jako jedyni wy...
Protego!
Oj, przepraszam. Dlaczego jako jedyni wy w całym Hogwarcie we dwójkę zajmujecie i gadacie...
Lumos.
Zajmujecie się i gadacie o czarnej magii i jako jedyni macie pobugowane szaty. Czarna magia was kurwa nieźle odkleiła. Dobra.
Ominis, Sebastian meant well.
I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this.
Ale rzeczywiście, tylko oni mają, nie?
Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died.
O kurwa, a co się stało z jego rodzicami?
I knew his parents died, but I never heard what happened.
Mister and Missus Sallow were professors.
Okej.
Spent nearly every waking moment in the cellar library, noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet.
What a horrible story.
It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell.
Kurczę, no ma rację, ale żeby pokonać czarną magię, trzeba ją znać. To jest jak w Lidze Legend, kurwa. Nie pokonasz czempiona przeciwnego, jak nie znasz jego skilli. Przepraszam, tak jest. Ta postać, z którą teraz rozmawiam, czyli Ominis Gaunt, jest niewidoma. Tak. Myślałem, że pytasz, czy ja jestem ślepy, yy, bo tak, ja bym powiedział, że jestem ślepy, bo czasem nie widzę pewnych oczywistych rozwiązań w tej gierce. Ehm, wiesz, że Ga- ten Gaunt to rodzina Voldemorta? A możesz mi nie pierdolić zabawę o jedenastej trzydzieści w czwartek? To już napisz, kurwa, kiedy ten jebany Skyrim. A nie, że mi pierdolisz zabawę. Bo nie będę czytał czatu. Ta księga czarów na pewno napawa Sebastiana nadzieją, stary. Musisz mu, wiesz, też postawić się w jego miejscu.
Those references in the book seem promising.
Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late.
Piątek, kurwa, piątek, no. Kurwa.
I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know.
To ja to nagrałem w czwartek, kurwa. I źle dialogi podłożyłem. Dobra, zapierdalamy. Ale pomysł, żeby to nagrać, byłby spoko. I leży na kanapie komentować. Księga księgą, ale tak czy siak, no, Ominis jest, jest w porządku, ale będę musiał zgłębić czarną magię. Po prostu. Koniec, kropka. Seba się odezwie, Seba się odezwie na czasie, a my lecimy dalej. Tutaj konflikt między chłopakami jest, ale konflikt wynikający z tego, że każdy chce dobrze. Każdy chce dobrze, no. Ach, niebezpieczne jest to życie. Niedola skrzata domowego. Smyk. A, miałem po lekcjach pogadać ze Smykiem. No dobra, obiecałem mu. Nie mogę robić. Już nie mogę go oszukiwać już. Wystarczy, że oszukuję widzów z tymi godzinami streama. Lecymy. Mapa. Pokój zwierzeń. Jedziemy z tym. No, dzisiaj chyba sto procent jest chyba zamykany. Babciu, taka ciekawostka jest z książek. Okej. Czyli jest to postać z książek. Czy ta postać jest... Yy, nie jest... Yy, nie chciałem powiedzieć fikcyjna, bo kurwa to są wszystkie fikcyjne, ale nie jest stworzona na potrzeby gry.
Deek would like to talk with you when you have a moment.
Ale jednak gdzieś tam występowała. Witaj, Smyku. Profesor Weasley mówiła, że chcesz mi powiedzieć więcej na temat Krosna. W takim razie zamieniam się w słuch.
Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom.
Ah, hello. Uh, yes, about that. Deek has had a thought. He...
O kurwa, ja tu akurat postawiłem ten. O. What it is? Wow.
Oh, seems the room thinks you need more space for your beast.
More space.
A- As Deek was saying, uh, he's had a thought. Now, Deek knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom, and uh, perhaps help an old friend in the process.
What do you mean?
A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deek knows the cave is infested with spiders.
That sounds awful.
It is. Deek hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deek thought you could test it whilst checking on Tobbs.
Ale to to kurwa będzie Smykuś, Zyzuś, to co mi tu rodzinkę całą yy, sprowadzisz? Ty tu odpierdalasz? Ty z mojego domu robisz sobie jakiś przytułek? Skoro mi to pomoże, to mogę sprawdzić co z tym Zyzusiem, ale nie wyobrażaj sobie za wiele, że ty będziesz tu żył z rodzinką.
Well, I suppose if looking for Tobbs also allows me to test my enchanted clothing, then I can do it.
Oh, thank you.
Kurwa, jakiś kerfuś jeszcze ta.
Please let Deek know what you learn about Deek's old friend.
Dick's old friend. Okej, on mi pomógł tutaj z urządzeniem pokoju, też robi jako szofer. Eee, i gosposia, tak, tak, no muszę mu pom- pomóc, no. Znajdź jaskinię. Mapa. Na pewno mapa Hungcwota mi pomoże. Mapa świata. Ratatata. Jest w tych okolicach. W takim razie musimy się tutaj tepnąć. Okej, jestem poza Hogwartem, więc mogę ubrać się w swoje prywatne ciuchy. Wiesz, ludzie nie widzieli, że jestem swagger. Big swagger, chopping, popping, mufflins, goggles. Sheesh! Chyba z Quavo będę nagrywał jakiś track niedługo. Czy to jest L O G, czy to jest jakiś jeden z braci Migos? Bo ja już kurwa nie wiem. Opa! W takim razie znajdźmy tego pierdolonego zmyka, Zyzusia, Kerfusia.
In store for me this time.
Dzisiaj jest dzień pobocznych zagadek, widzowie. Dzień pobocznych zagadek. Let's croopin, jupin, poopin. Za mało malwy. Fuck. Potrzebuję malwy. Co tu się wyprawia?
Confringo!
Imersja. Poziom sto procent. Cichutko.
Reducto! Confringo!
O nie! Atakują yy, tutaj tych. E, dobrych koni, dobre konie. Wow, ej, ej! Z drogi, co wy robicie?
Accio.
Wszystko okej? Jest dwieście metrów stąd. Przynajmniej tak pokazuje mój magiczny radar. O, wilcz, wilk, wilki, wil, wilcy. Spokojnie, spokojnie. Jestem tu w pokojowych zamiarach. Szukam Zyzusia. Strasznie dużo stworów tu się kręci.
Confringo. Accio. Levioso.
Opsa. No, to tutaj poekspimy, tam poekspimy, szybciej levelek wpadnie. Tak, dzień luźnego chodzenia po okolicy. O? Wow.
Diffindo.
Pokój.
Confringo.
O. Pa! Czarnoksiężnik sam z wilkiem.
Accio. Diffindo. Levioso.
Y, Centaury, wydaje mi się, że musi być z nimi wątek.
This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside.
No chyba tutaj, widzowie. Uwaga, pająki. Wygląda to dobrze. Ale wydaje mi się, że opuszczając tą jaskinię, wyjdziemy z dwudziestym ósmym poziomem. Co najmniej. Zyzuś!
Tobbs? Tobbs? Deek sent me.
Zyzuś! Obcho... Oh, fuck.
Diffindo. Confringo. Accio. Incendio.
dwudziesty ósmy poziom. Ale patrz, za dwudziesty ósmy poziom dostałem dziesięć punktów doświadczenia. Zyzuś! Czytam czat, czytam czat. Spokojnie, Żuber. Tylko twoje wiadomości czytam. Opa. Ach, do gleby. Wow! Ale włochata bestia. Z -z Zyzuś! Ałała.
Diffindo. Incendio. Confringo. Accio.
Opsa. Może coś innego ustawić?
Incendio.
Kurde, za, on jest za blisko, fucking.
Confringo. Diffindo. Accio.
Inne combo chyba trzeba zrobić.
Confringo. Incendio. Accio. Diffindo. Incendio.
Nie wiadomo, co, nie wiadomo, co się może kryć. Zabijanie tych stworów to też są procenty gry, czyli odblokowywanie tych questów, zabij siedemdziesiąt pająków, to też się składa na procent gry. Dlatego pewnie ukończenie wszystkich questów, samych questów to jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent gierki. A reszta to te trzydzieści to są te chyba takie właśnie zadanka. Wow!
Accio. Diffindo. Incendio. Confringo.
Diffindo.
Ała, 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 związał mnie, pierdolony.
Incendio.
Wow.
Incendio. Confringo.
Koniec tego.
Incendio.
Bombardio. Czy ja mam talent? Nie mam talentu do zdania, ale za chwilę będę miał i to krócicio, króciucio zbostujemy sobie. I będzie przeskakiwać na innych. Okej. It's a boss time.
Diffindo. Crucio. Bombarda.
Wow.
Accio.
Ale tu bym chyba potrzebował tego. Jednak, bo one będą mnie otaczać.
Incendio. Diffindo.
Ups.
Crucio. Incendio. Incendio.
On się leczy? Nie.
In.
A, ma potrójny atak, okej, potrójny atak.
Diffindo.
Sporo ich jest, sporo, sporo was jest do pieczenia chleba. Jeszcze, jeszcze jeden. Okej.
Accio. Incendio. Diffindo. Bombarda. Confringo. Incendio. Confringo. Bombarda. Incendio. Confringo. Incendio. Accio. Confringo.
Okej, Zysiu będzie chyba bezpieczny. Dobra, już się kończ.
Confringo.
Ech, gostek.
Te maluchy małe, one najbardziej przeszkadzały.
Incendio!
To była ich matka chyba. Królowa. Zyziu! Final boss za nami! Ale pierwsze itemy. Zyziu! Panie, jeśli znajdziesz ciało Zyzia, Zyzuzia, to znaczy, że wielki pająk to dla Zyzusia zbyt wiele. O nie.
Poor Tobbs. Left here alone with the spiders.
Chujowo wyszło. Szkoda. Nie wiem co smyk, ale będzie smutny. Ja będę musiał użyć proszku, proszku fiu, ale sprawdzimy jeszcze tą jaskinię.
That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave.
O, fajnie, że podpowiada.
I'm back from the cave, Deek.
Wonderful. Uh, uh, Deek hopes you gave Deek's best to Tobbs.
I'm sorry to tell you this, Deek, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end.
Znaczy nie przepadł, bo wiadomo, gdzie jest jego ciało, no.
Oh my. Deek was afraid of this, alone in that cave for so long.
Dzięki, Cinek.
Oh, poor Tobbs. Uh, uh, Deek and Tobbs once shared the same master. When he died, uh, we were separated. Deek always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deek feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deek will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart.
No wiem, stary, jak jest, no nie masz się, ale w tym, w tej gierce nie, to nie jest pierwsza osoba albo stworzenie, które, które umrze, no. Przykro mi, stary.
I'm truly sorry about your friend, Deek.
Thank you. You are very kind. Deek could use some time alone to think, if that's all right.
Nie ma problemu, stary. Pokój jest cały twój, a nawet i całe mieszkanie. Niedolot z krzato domowego, niestety. Jeszcze brakuje ciupeńki do levelu. Okej.